Dzisiaj jeszcze jeden film z cyklu akcesoria z Ali, bo znalazłem taką fajną rzecz jak LEDowe tylne lampy w kufrze. Zamówiłem, przyszły, zamontujemy, zobaczycie, jak to wygląda. Zresztą zobaczę sam, jak to wygląda. Zapraszam serdecznie. Tylne lampy są też dość fajne. Zobaczymy, no, jeżeli mi się nie spodobą, to tamte sprzedam, a założę z powrotem te. Spróbuję tak to zrobić, żeby nie ingerować w instalację. Standardowo. Wszystko przychodzi oczywiście dobrze zapakowane. Same lampy wyglądają tak. Na razie nie będę tej folii ściągał do montażu, żeby nam się coś nie zategotało. No myślę, że na mojej czarnej, białej perle będzie wyglądało to pięknie. No tu mamy trzy przewody. Myślę, że jakoś to postukujemy. Dobra, tu mamy jedną lampę w zestawie. Tu mamy drugą lampę. Mamy drugą lampę. Proszę, jest dokładna instrukcja, jak zamontować. O, nawet jest jak wpiąć w kostkę. No proszę, jak pięknie. No widzicie, czyli mamy tutaj bezproblemowo. Tutaj jest oczywiście zestaw śrubek montażowych oraz kabelki do połączenia. Dobra, odkręcę, pokażę Wam, jak to wszystko zdemontować i jak to będzie później wszystko wyglądało na motocyklu. Ten montaż lampy jest no banalnie prosty. Mamy tu jedną, drugą i trzecią śrubkę tutaj ukrytą. Odkręcimy to, zobaczymy, jak to wygląda tam dalej. Bierzemy ósemeczkę i odkręcamy te trzy śrubki. I lampa nam wychodzi. A tutaj kostki, musimy je wypiąć.
Jest zaczas i się wysuwa. Jedna wyszła, druga coś nie chce wyjść. Mniej skora do współpracy. Ale też wyszła. Proszę. Lampę mamy zdemontowaną. Słuchajcie, tu w instrukcji mają fajnie opisane, bo jest wszystko, pisze czarno na białym, czyli czarny łączymy z kablem zielonym, biały z czerwono-zielonym, a żółty z biało-brązowym. I tak też uczyniłem tutaj na tych przejściówkach, jak widzicie. Zaraz zaświecę. Proszę, pozycja nam się zapaliła. Teraz naciśniemy stop. Nie widzę, ale mam nadzieję, że działa. Widzicie, ja nie będę tutaj ciął tych kostek i się tam wlutowywał, bo jakbym chciał wrócić do starej lampy, to będę miał wszystko jak należy. Połączę tutaj z tym, co przyszło w zestawie. I tutaj mam dorobione konektorki. Widzicie? I te konektorki pójdą tutaj we właściwe kolory. Tylko musimy tu jeszcze wziąć, zrobimy to może na termokurtce, bo to takie jest no nie do końca stabilne, ale jak tu to zrobimy na termokurtce, to powinno być dobrze. Najpierw polutujemy tutaj, a później połączymy resztę. Mamy tu nasz zestaw do lutowania, w którymś filmie też go opisywałem. I łączymy teraz po kolei tutaj przewody. Czyli idziemy żółty z żółtym. Proszę, wkładamy siach, wkładamy siach. Tutaj używamy źródła ciepła w postaci zapalarki. Proszę, pięknie nam się stopił. I przy okazji mamy polutowane i po termoskurczowane. Ciach, dobra, lecimy następną. Czarny Tu dajemy ciach, tu dajemy ciach, ogień. No i proszę, to już jest zlutowane. Teraz tylko jeszcze podgrzejemy, żeby nam się pokurczyło. No i drugi przewód jest gotowy. Co nam jeszcze biały. Ta sama historia. Wkładamy, wkładamy, grzejemy. Dobra, już się zlutowało. Podgrzewamy termokurczki. No i proszę, voila. Mamy tutaj połączone. Tu jest na oryginalnym tym, a tutaj to weźmiemy i połączymy tu z kostkami. Nie będziemy musieli później ich ciąć. Dobra, termokurczki mamy przygotowane. Jedziemy teraz zgodnie z tym, co tam było. Czarny z zielonym. Tu mamy zielony. Dobra, cyk. O, damy tutaj termokurcza i będzie nam się to fajnie trzymać. Czarny, żółty, żółty z biało-brązowym. Tu jest biało-brązowy. Dobra. Czyli zakładamy tutaj konektorek. No właśnie to konektorek i zakładamy termokurcza. Dobra, to tu dwa mamy i biały idzie do czerwono Zielonego. Biały idzie do czerwono-zielonego, to jest chyba to. Muszę to sprawdzić jeszcze na wszelki wypadek. Tak jest. Wszystko się zgadza. Biały idzie tutaj. Dobra, no to teraz co? Teraz zgrzewamy to. O. Proszę. No i proszę, widzicie? Mamy to pięknie zmontowane. Jeżeli coś by było nie tak, no to może jeszcze trochę. Zawsze możemy termokurczkę przeciąć i z powrotem zamontować lampę oryginalną. Dobra, zakładamy i skręcamy. O, masz jaki tu syf. O, przetrzemy to od razu. Było elegancko. Tak jest. Dobra, musimy te kable tu teraz ułożyć w tym korytku. A tu jeszcze może weźmiemy to, ułożymy dobrze. To jest fajnie zaizolowane, także tu nie ma z tym problemu, żeby nam się to gdzieś tu... O, tu jest takie fajne korytko. Układamy w nim kabelki. Układamy w nim kabelki.
I wkładamy nową. Lampa tu pasuje bardzo dobrze, czy nie pasuje bardzo dobrze? Nie, no pasuje elegancko. Tu mi kable podeszły. Trzeba to wziąć. To tutaj fajnie schować, żeby nam tu właśnie nie przeszkadzało i nie odstawało. No i super. Bierzemy teraz śrubki, które są w zestawie. Bierzemy śrubki, które są w zestawie. Ponieważ to już na nakrętki nam się to nie uda zrobić. Dobra, muszę iść po śrubokręt. O, dobra. Bardzo fajnie to trzyma. Jeszcze jedną. No jedną mamy gotową. Ściągamy folię. No tak to wygląda. Myślę, że na tym czarnym się prezentuje dość fajnie. Zapalimy. Proszę. No tak to wygląda.
No drugą montujemy identycznie, więc zrobimy to i zobaczymy. No nie wiem, no według mnie to wygląda dość, dość ciekawie. Zobaczymy, jak to będzie z dwoma wyglądać. Słuchajcie, no tak to wygląda po montażu. Oświecimy jeszcze stop. No, ja uważam ogólnie, że jest fajnie. Jeżeli się podobało, łapka w górę, subskrybujcie kanał. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć i czołem.